Witajcie! W dzisiejszym odcinku podzielę się z Wami najbardziej intrygującymi i niepokojącymi historiami, jakie otrzymuję od widzów. Dziś czeka na Was wyjątkowo mroczna podróż. Stare lustro z tajemniczym odciskiem dłoni, niezwykłe wydarzenia podczas pogrzebu w górach oraz perfumy, które przywołały więcej niż wspomnienia. Czy jesteście gotowi na opowieści, które sprawią, że obejrzycie się za siebie? Zaczynajmy. jeden. Historia od Eli. Wprowadziliśmy się z mężem do naszego obecnego mieszkania trzy miesiące temu. Było stare, ale przytulne, z wysokimi sufitami i skrzypiącą drewnianą podłogą. Najbardziej urzekło mnie lustro w przedpokoju. Ogromne, w ozdobnej metalowej ramie, które wyglądało na zabytkowe. Stało tam, odkąd właścicielka opuściła mieszkanie. Nie miała serca go zabierać. Powiedziała, że należy do tego miejsca. Początkowo nie zwracałam na nie większej uwagi, ale w miarę upływu czasu coś zaczęło mnie w nim niepokoić. Nie było to oczywiste. Po prostu czasami przechodząc obok czułam dziwny chłód, który znikał w momencie, gdy się odwracałam. Uznałam, że to przeciąg. Jednak pewnej nocy coś się zmieniło. Byłam sama w domu, bo mój mąż pracował na nocnej zmianie. Siedziałam w salonie, gdy nagle usłyszałam cichy trzask, jakby ktoś stuknął czymś w lustro. Serce zaczęło mi szybciej bić, ale zignorowałam to, wmawiając sobie, że to efekt pracy starego drewna. Poszłam do kuchni po szklankę wody i wtedy to zobaczyłam. W lustrze za moimi plecami ujrzałam cień przypominający postać. W ułamku sekundy odwróciłam się, ale w przedpokoju nikogo nie było. Nie spałam tej nocy. Siedziałam w salonie z zapalonym światłem. Nic więcej się już nie wydarzyło. Następne kilka dni mijało spokojnie, ale każde przejście obok lustra budziło we mnie irracjonalny lęk. W końcu zdecydowałam, że je zdejmę. Było za duże, żeby samodzielnie je wynieść, więc postanowiłam przynajmniej odwrócić je przodem do ściany. Gdy tylko przesunęłam zwierciadło, na ścianie za nim zobaczyłam coś, co odebrało mi dech. Był tam odcisk dłoni, jakby ktoś dotknął ściany brudną ręką. Zadzwoniłam do męża, prosząc, żeby wrócił do domu jak najszybciej. Nie powiedziałam mu dlaczego, po prostu błagałam. Siedziałam na środku salonu, gdy usłyszałam skrzypnięcie podłogi. Myślałam, że to on, ale wtedy przypomniałam sobie, że nie słyszałam jeszcze otwierania drzwi. Nagle dobiegł mnie straszliwy huk i brzdęk szkła. Okazało się, że lustro upadło i potłukło w drobny mak. Wybiegłam z mieszkania w piżamie, bez telefonu, bez butów i czekałam na klatce schodowej na męża. Przyjechał pół godziny później. Roztrzęsiona opowiedziałam mu o całym zajściu, a ten, zdziwiony, zaproponował, żebyśmy uprzątnęli zbite szkło.
Nie wiedział, co sądzić o mojej historii, bo nie wierzy w zjawiska paranormalne. Wróciliśmy do domu i zdziwiona spostrzegłam, że ze ściany zniknął ślad dłoni. Zaczęłam się zastanawiać, czy nie oszalałam. Na podłodze leżała jedynie przewrócona rama lustra i mnóstwo odłamków szkła. Posprzątaliśmy je i nic dziwnego więcej już się nie wydarzyło. Coś z tym lustrem było nie tak i ulżyło mi, że zniknęło z naszego domu raz na zawsze. Historia od Alicji. Cześć, jestem Ala i w lutym kończę piętnaście lat. Nie jestem osobą, która przeżyła tę historię, co jest zrozumiałe zważając na mój rok urodzenia, dwa tysiące dziesiąty. Jest to opowieść, którą usłyszałam na lekcji religii od księdza. Mówił on o karmie w buddyzmie i hinduizmie oraz o miłosierdziu wobec drugiego człowieka. Historia, o której zaraz opowiem, wydarzyła się około dwa tysiące czwartego do dwa tysiące piątego roku, kiedy proboszcz mojej obecnej parafii, znajdującej się w województwie małopolskim, był jeszcze wikariuszem parafii w okolicach Starego lub Nowego Sącza. Podczas rozmowy usłyszał on o tym poruszającym wydarzeniu. W górzystych terenach ludzie często nie pobierają wody z wodociągów, lecz ze studni, w których znajduje się krystalicznie czysta górska woda. Pewni sąsiedzi kłócili się o jeden z takich strumieni, tak bardzo, że konflikt trwał latami. W końcu jeden z uczestników sporu, starszy mężczyzna, nazwijmy go pan A, poważnie zachorował, prawdopodobnie na nowotwór. Stan jego zdrowia znacząco się pogorszył, zbliżając go do śmierci. Drugi z sąsiadów, nazwijmy go pan B, postanowił pogodzić się z panem A przed jego odejściem. Jednak pan A odrzucił jego propozycję pojednania, a niedługo potem zmarł. W dniu pogrzebu pana A nic nie zapowiadało niezwykłego wydarzenia, które miało nadejść. Na górzystym terenie nagrobki na cmentarzach często są ułożone pod kątem, wzdłuż wzniesień. Taki właśnie był grób pana A. Gdy ceremonia ostatniego pożegnania przeniosła się na cmentarz, wydarzyło się coś zaskakującego. W momencie, gdy spuszczano trumnę pana A do grobu, nagle rozległ się głośny, nagły plusk. Śpiewy natychmiast ucichły. Kiedy zebrani nachylili się nad grobem, dostrzegli wodę. Z niewyjaśnionych przyczyn woda znalazła się w grobie w takiej ilości, że trumna zatopiła się w niej. Było to o tyle dziwne, że nie zaobserwowano podobnego zjawiska w pobliskich grobach, ani nie było żadnych oznak zalania w okolicy. Nikt nie potrafił tego wyjaśnić w racjonalny sposób. Ksiądz Stanisław, który opowiedział tę historię, zaznaczył, że nadal żyją świadkowie tego zdarzenia.
Jest on osobą racjonalną i inteligentną. Wierzę, że ta opowieść nie została zmyślona, zwłaszcza że inne historie przez niego opowiadane są lepiej udokumentowane i posiadają rzeczowe dowody. Gdy usłyszałam tę opowieść, wiedziałam, że tego wieczoru napisanie jej będzie dla mnie ważniejsze niż nauka na jutrzejszy sprawdzian z magnetyzmu. Mam nadzieję, że spodobała Wam się ta opowieść. Dziękuję za możliwość podzielenia się nią. Życzę miłego dnia lub spokojnej nocy, chociaż włączając ten podcast nigdy nie mamy pewności, czy uda nam się zmrużyć oko. Historia od Karoliny. Od zawsze kochałam zapach jaśminu. Był dla mnie czymś więcej niż tylko przyjemnym aromatem. Kojarzył mi się z ciepłem, spokojem i dzieciństwem. Moja babcia miała takie perfumy. Nosiła je zawsze na specjalne okazje. Kiedy znalazłam ten sam flakonik na pchlim targu, poczułam, jakby to był znak. Perfumy były polskiej firmy Polena Uroda z czasów P R L u. Gdy tylko je powąchałam, poczułam to samo co kiedyś. Przepiękny, nostalgiczny jaśmin. Sprzedawca, starszy mężczyzna, uśmiechnął się, gdy zapytałam o cenę.
To prawdziwa perełka, proszę pani. Należała do pewnej starszej kobiety. Mówiła, że ten zapach zawsze przypominał jej najpiękniejsze chwile życia. Proszę się nim dobrze opiekować.
Nie wiem dlaczego, ale te słowa mnie poruszyły. Wróciłam do domu, postawiłam flakonik na półce w sypialni i przez cały wieczór cieszyłam się tym delikatnym zapachem. Nawet skropiłam się odrobiną, czując ciepłe wspomnienia wracające jak fala. Noc jednak była inna. Obudził mnie szelest, jakby coś drgnęło w ciemności. Początkowo myślałam, że to tylko wiatr poruszył firanki, ale zauważyłam, że flakonik, który wcześniej stał na półce, teraz leżał przewrócony na nocnej szafce. Może źle go postawiłam? Zignorowałam to, ale następnej nocy wydarzyło się coś więcej. Obudziłam się o trzeciej dwanaście. Pamiętam dokładnie, bo zegar na komodzie świecił delikatnym czerwonawym światłem. W powietrzu unosił się zapach jaśminu, tak intensywny, że aż mnie zemdliło. Było to dziwne, bo w ogóle nie użyłam perfum tamtego dnia. Coś jednak jeszcze bardziej przykuło moją uwagę. Flakonik był otwarty, mimo że na pewno go zatykałam. Próbowałam tłumaczyć to sobie racjonalnie. Może powietrze w pokoju jest wilgotne i perfumy same się utleniają? Może korek nie trzyma dobrze? Ale z każdą kolejną nocą zapach jaśminu stawał się coraz bardziej wszechobecny, a ja coraz bardziej niespokojna. Pewnej nocy usłyszałam hałas, jakby miękkie kroki na drewnianej podłodze.
Mieszkałam sama, a podłogi w moim mieszkaniu były wyłożone panelami. Słyszałam te kroki wyraźnie. Najpierw w salonie, potem w przedpokoju, a aż w końcu tuż za drzwiami sypialni. Leżałam w łóżku z sercem bijącym tak mocno, że czułam je w gardle. Nie odważyłam się ruszyć. Rano postanowiłam pozbyć się flakonika. Zawinęłam go w stary papier, schowałam do torby i wyniosłam do najbliższego śmietnika. Próbowałam zapomnieć o całej sprawie, ale zapach jaśminu nie dawał mi spokoju. Wieczorem, gdy wróciłam do mieszkania, poczułam go od razu, jak tylko przekroczyłam próg. Na drugi dzień skontaktowałam się z księdzem, by pomógł oczyścić mieszkanie. To rzeczywiście pomogło i więcej nie poczułam jaśminu w mieszkaniu. To były moje ostatnie zakupy na pchlim targu. To już wszystko na dziś. Historie, które usłyszeliście, pokazują, jak blisko codzienności może kryć się coś niewyjaśnionego i mrocznego. Dajcie znać w komentarzach, która z nich najbardziej Was poruszyła. A jeśli macie własne opowieści, koniecznie podzielcie się nimi. Jeśli ten film Wam się spodobał, będę wdzięczna za łapkę w górę i komentarz. Dzięki. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.